Cześć wszystkim, Pierre z tej strony. A dzisiaj znowu taka szybka porcja sportowych informacji ważnych dla mnie, jak i dla Was. Wczoraj polscy siatkarze zdobyli brązowy medal na Mistrzostwach Europy, pokonując Serbię 3-0. Mecz był ładny w wykonaniu Polaków. Widać, że Polacy się podnieśli po tej porażce ze Słowenią. I naprawdę pokazali kawał dobrej gry. Wszystko w miarę tam działało, zarówno blok, było trochę tam błędów, takich straconych punktów przez zagrywkę, ale ogólnie polska reprezentacja nie ma się co wstydzić. Ładnie wygrała z Serbią 3-0 i moim zdaniem zasłużenie. Oczywiście szkoda, że nie powalczyliśmy o ten najwyższy trofeum, czyli o złoto, ale moim zdaniem jest fajnie. Nie ma co tutaj jakoś pastwić się nad reprezentacją Polski. Panowie, gratuluję. To był również ostatni niestety mecz Witalija Heinena polskiej reprezentacji. Trener ze łzami w oczach, można powiedzieć, żegnał się z reprezentacją. Chciał również podziękować polskim kibicom za doping, ponieważ oni tutaj byli też takim dodatkowym zawodnikiem, który ich motywował do gry. Jednakże nie wiedzieć dlaczego, nie pozwolono mu. Ale mimo to gdzieś tam w wywiadzie podziękował kibiców, mówiąc, że mamy najlepszych kibiców. I co? No i zobaczymy. Gdzieś w internecie wyczytałem, że Witalij Heinen może zostać też, jest też ponoć brany pod uwagę, jeśli chodzi o reprezentację siatkarek naszych polskich, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Ja w każdym razie byłemu naszemu trenerowi życzę wszystkiego najlepszego i w imieniu swoim, jak i kibiców mogę tylko podziękować za wszystkie sukcesy, jakie odniósł tą reprezentacją. Wczoraj również brązowy medal zdobyli polscy piłkarze w AMPFUTBOL, pokonując Rosję 1-0. No, mecz był ładny, było parę niewykorzystanych sytuacji, było kilka takich groźnych sytuacji. No, na szczęście tutaj Polacy okazali się lepsi. No, mecz też był taki szybki moim zdaniem.
I co? I fajnie, i cieszmy się. Piłkarze AMPFUTBOL pokazali naprawdę charakter, jak w każdym meczu, że no trzeba grać do końca. Co prawda już tam chyba w drugiej połowie strzelili bramkę Rosjanom, ale naprawdę mecz był fajny, naprawdę panowie, wielkie brawa dla was za to, że no zdobyliście ten medal. I cóż, i tylko brać z was przykład. Jesteście dobrym przykładem na to, że nie warto się poddawać, no, że sport jest, no nie wiem, dla każdego, bez względu na jakieś tam problemy zdrowotne. I co? I co? I tylko brać z was przykład. No, co będzie dalej, zobaczymy. Ja tej reprezentacji też życzę wszystkiego dobrego. No co, teraz rusza jakaś tam liga ME Football, z tego co tam wiem. No i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. No i dzisiaj jak zawsze tak na spontanie. Mogliście mnie nie poznać, bo zgoliłem bródkę, by wyglądać na mniej niż mam lat, ale no mam nadzieję, że to nikomu nie przeszkadza i będzie cacy. Jeżeli wam się podoba taki mój imidż, że tak powiem, to dajcie znać w komentarzach. I co? I to wszystko. Jeżeli wam się film podobał, to łapka w górę. Dajcie subskrypcję, jeżeli chcecie być moimi widzami. Jeżeli jakiś komentarz też, jeżeli wam się film podobał. I co? I to wszystko. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.